Witajcie! Dziś zobaczymy, jak wygląda stan moich kolonii po ostatnich ekscesach oraz odpalimy sobie protokół zimowanie. Zostańcie do końca i miłego oglądania. Pamiętajcie o zostawieniu komentarza, łapki i subskrypcji. Tylko 16% oglądających subskrybuje kanał, dlatego nie zapomnij kliknąć przycisku na dole. Minął już tydzień od moich wyjaśnień, jakie umieściłem na kanale, dlatego nie będę się już zagłębiać w ten temat. Kadr, który widzicie, to moja kolonia Woldemortów, która ucierpiała najbardziej. Bajzer, jaki tu powstał, wynikł z braku pokarmu, ale przede wszystkim z braku dostępu do wody. I o ile mrówki są w stanie poradzić sobie bez pokarmu przez dłuższy okres, tak bez wody niestety nie. Robotnice popadły w stagnację i padały tam, gdzie stały, co zresztą widać. Na szczęście królowej nie stało się nic złego, choć bardzo mało brakowało. Ta kolonia straciła około 50% robotnic, o ile nie więcej. Przez ostatni tydzień moje hurtnice miały dostęp do wody na arenie, ale też i w gnieździe, które nawilżałem bezpośrednio. Stopniowo można było zauważyć poprawę stanu robotnic. A dziś kolonia wygląda tak. Widać, że padnięte robotnice zostały przeniesione w jedno miejsce. To samo stało się też na arenie. Robotnice niechętnie pobierają pokarm, dlatego podjąłem decyzję, że czas umieścić moje wszystkie kolonie w hibernacji. Jeśli chodzi o woldemorty, to przed umieszczeniem ich w lodówce na czas zimowania, muszę usunąć z areny wszystkie śmieci oraz probówki z wodą. Do sprzątania dużej ilości drobniutkich elementów świetnie nadaje się wata delikatnie nasączona wodą. Niestety nie jestem w stanie usunąć padniętych robotnic z części gniazdowej, ale myślę, że nie powinno to mieć negatywnego wpływu na zimowanie i stan zdrowia kolonii. Jak widzicie na filmie, robotnice zbiły się już w kłąb zimowy, ochraniają w ten sposób larwy, jakie jeszcze pozostały w gnieździe, dlatego nie ma sensu już przedłużać sezonu na siłę i czas umieścić kolonię w lodówce. Z Woldemortami widzimy się za kilka tygodni lub miesięcy, w zależności od tego, jak będzie przebiegało zimowanie. Teraz po prostu wstawię formikarium do lodówki. Oczywiście będę sprawdzać co jakiś czas, czy wszystko u hurtnicy w porządku. Miejmy nadzieję, że kolonia odbije na wiosnę. Przejdźmy teraz do moich Colobopsis truncata. Bobki nie zauważyły nawet, że działo się coś odbiegającego od normy. Nie zaszły tutaj żadne zmiany, ani te pozytywne, ani negatywne. Bobusie są praktycznie ciągle w stanie stagnacji od momentu, kiedy do mnie przyjechały, dlatego nie będę rozwodzić się na ich temat. Bobki lądują do lodówki. Miejmy nadzieję, że po hibernacji zaczną w końcu rozwijać kolonię. Przejdźmy teraz do Leptothorax acervorum.
Królowa nie ucierpiała. Oczywiście zauważyłem, że pożarła kilka larw i jajeczek, ale nie jest to jakaś znacząca strata. I tak dobrze, że królowa postanowiła wychowywać cokolwiek jeszcze w tym roku, więc nie przejmuje się zbytnio ubytkiem potomstwa. Królowej pozostało jeszcze kilka larw, więc po zimowaniu powinny wystrzelić ze wzrostem. Wtedy kolonia zacznie rozwijać się prężnie. Jak na razie moją tegoroczną królową trzeba przezimować, dlatego usunąłem tackę z pokarmem z probówki i do lodówy. Zobaczmy teraz, co u tetramorium caespitum. Jest to młoda, tegoroczna kolonia, więc wydaje się być odporniejsza na głupotę. Nie zauważyłem tutaj ubytku potomstwa, wręcz przeciwnie. W probówce można zauważyć świeże robotnice, larwy, ale też i jajeczka. Wygląda na to, że kolonia tetrasek nawet nie zauważyła braku opieki z mojej strony. Miałem w tym roku poddać ten gatunek eksperymentowi i umieścić jedną kolonię w hibernacji, a drugą nie. Postanowiłem jednak, że trzy pozostałe kolonie tetrasek, czy ile ich tam było, wypuszczę na wolność. To samo postanowiłem zrobić z rójkowymi koloniami hurtnicy. Postanowiłem to zrobić, ponieważ chcę ograniczyć ilość kolonii, a co za tym idzie także i ilość obowiązków. Uważam, że ilość gatunków, jakie posiadam, jest na razie wystarczająca, aby móc prowadzić jakiś content na YouTube. A i dla mnie ta ilość nie powinna być jakaś uciążliwa. Przejdźmy teraz do lasius umbratus. Tutaj sprawa ma się nieco inaczej niż u pozostałych kolonii. Umbratuska dysponowała sporym pakietem potomstwa. Mnóstwo larw i jajeczek, które przez ostatni miesiąc zostały pożarte. Kilka larw zostało, więc jest nadzieja na odratowanie tej kolonii po zimowaniu. Mam jedynie nadzieję, że młode robotnice umbratusek dojrzeją, zanim padną robotnice hurtnicy, które pomagają królowej. Z tego wszystkiego wynika ciekawa obserwacja, mianowicie taka, że młode potomstwo, czyli jajeczka i larwy, stanowią swego rodzaju spiżarnię dla całej kolonii. W ostateczności mrówki decydują się na pożeranie własnego potomstwa, aby przetrwać. To bardzo ciekawe zachowanie, które może tłumaczyć też na przykład problem z rozwojem kolonii czy brak przyrostu robotnic. Warto zastanowić się wtedy, czy aby na pewno wszystko z pokarmem jest w porządku. Pora teraz na odpalenie zimowania u moich kolonii. I o ile woldemorty wstawię po prostu na półkę w lodówce z całym formikarium. Tak probówki umieszczam w pojemniku po lodach. Wykładam dno pojemnika watą, układam probówki i przykrywam je watą. Zapobiega to turlaniu się probówek po lodówce, obijaniu ich, ale też pozwala na wyjęcie na krótko z lodówki. Wata robi za izolację, więc kiedy na moment wyjmę pudełko z lodówki, hibernacja nie zostanie przerwana.
W opisie znajdziesz link do filmu o tym, jak łatwo przygotować mrówki do zimowania i jak je poprawnie przehibernować. Oraz do materiału o tym, co to jest stagnacja u mrówek i jak ją rozpoznać. Nie zapomnij o zostawieniu komentarza, łapki i subskrypcji. To wszystko na dziś, do następnego razu.